Od czwartku, to jest szesnastego kwietnia, Polacy będą musieli nosić maseczki ochronne w miejscach publicznych. Jest to nowe zalecenie, mające zwiększyć środki bezpieczeństwa. Minister w rozmowie z dziennikarzami opowiedział o kilku wyjątkach. To kolejny obowiązkowy środek bezpieczeństwa, który został wprowadzony przez rząd. Jednak wielu Polaków zadało ministrowi zdrowia Łukaszowi Szumowskiemu pytania, czy istnieją wyjątki, których to zalecenie nie dotyczy. Minister udzielił odpowiedzi podczas debaty w studiu Wirtualnej Polski. Chociaż do tej pory maseczki ochronne nie były koniecznością nawet w takich miejscach jak supermarkety, miejsca pracy czy kościoły, od szesnastego kwietnia to się zmieni. Jest to kolejne, restrykcyjne zalecenie, po ograniczeniu liczby osób w sklepach oraz godzinach wyznaczonych na zakupy wyłącznie dla seniorów. Tuż zanim zacznie obowiązywać nowa zasada, minister odpowiedział między innymi na pytania księży oraz rodziców. Nieobowiązkowe tylko dla nielicznych w studio Wirtualnej Polski prezenterzy przeczytali pytania osób, które zapytały, czy maseczki ochronne będą obowiązywały także w miejscach kultu religijnego. Podając argumenty, podkreślono przede wszystkim, że noszenie maseczek może utrudnić przyjmowanie komunii. W odpowiedzi minister Szumowski przyznał, że kościoły również są miejscami publicznymi i uczestnicy mszy nie są zwolnieni z nowego zalecenia. Jednak maseczki ochronne nie muszą być noszone przez księży, którzy sprawują obowiązek odprawiania mszy świętej. Jest to nieliczna grupa w naszym kraju, która została zwolniona z przestrzegania nowego zalecenia, lecz tylko podczas sprawowania ceremonii. Kolejną grupą są dzieci do lat czterech, które ze względów zdrowotnych, co też zasugerowało W H O, nie powinny nosić maseczek ochronnych.
Dwa. Będą musiały być noszone przez wszystkie inne osoby w miejscach publicznych. Na koniec rozmowy minister Szumowski podkreślił ponownie, aby jak najrzadziej wychodzić z domu i robić to tylko w celach niezbędnych, jak wyjście do pracy, apteki czy do sklepu.